Na początku swojej pracy w Senacie pani Maria, imię zmienione, była chuda jak szczypiorek. Biegała ze ścierką i z nerwów płakała. To było kilkanaście lat temu, a ona miała malutkie dzieci. Brygadzistki ganiały nas z miejsca na miejsce, krzyczały, były chamskie. A ja bałam się zwolnienia tak bardzo, że nawet nie przyszło mi do głowy, żeby im odszczekiwać. Zdaniem niektórych pracowników Senatu nieporządek w gabinecie marszałka jest wtedy, gdy noga od stołu nie błyszczy się w słońcu. Bałagan w gabinecie szefa kancelarii panuje, gdy na włączniku od światła widoczny jest odcisk palca. Czy w takim razie mam gasić światło językiem? Spytała jego sekretarkę pani Maria. Niedawno odeszła, ale pod koniec potrafiła się już postawić. Gdy kilka lat temu administratorka kazała jej zdzierać paznokciem zacieki po lakierze z senackich schodów, odpowiedziała jej, panią może byłoby stać na manicurę po takim czymś? Nas nie. Manicurę to rzeczywiście wydatek nieosiągalny dla pani Marii, w Warszawie taka usługa kosztuje średnio 50 zł, a ona za sprzątanie jednego z najbardziej reprezentacyjnych budynków w kraju dostawała ok. 1630 zł miesięcznie, czyli najniższą krajową. Do tego nie była zatrudniona bezpośrednio przez Senat. Wyższa Izba Parlamentu, w przeciwieństwie do Sejmu, wypchnęła usługę sprzątania swoich pomieszczeń do firmy zewnętrznej. Pani Maria, mówiąc o senatorach, kiwa z pobłażaniem głową. Przed wyborami zyskiwała w ich obecności widzialność. Wołali do niej dzień dobry, dzień dobry, niczym kukiełki na sznurkach, którym jakaś potężna siła nakazuje nagłą uprzejmość. Po wyborach milkli? Pogarszał im się wzrok i przestawali widzieć panią Marię. Dla niej niewidzialność to był stan naturalny. Gdy wchodziła do któregoś z pomieszczeń i zastawała urzędników pogrążonych w rozmowie o intymnych życiowych zawirowaniach, oni nawet nie ściszali głosu. Jeżeli ktoś bez krępacji mówi o takich rzeczach w twojej obecności, to czujesz się trochę jak podczłowiek.
Albo tak jakby wcale cię nie było, opowiada. Tylko że bycie widzianym też nie musi oznaczać nic dobrego. Gdy raz ona i jej koleżanki stanęły razem z politykami w kolejce do bufetu, jeden z senatorów, rozparty na krześle, burknął, ich nie powinno tutaj być. Kiedy pani Maria zaczynała pracę w Senacie, ona i jej koleżanki dostały do dyspozycji pomieszczenie socjalne. Jak wspomina moja rozmówczyni, była w nim lodówka, ale nie było mebli. Sprzątaczki wtargały do niego krzesła znalezione na śmietniku. Ale porządek musiał być, więc krzesła ponumerowano i wpisano do inwentarza. W pokoju jada się również obiady, a to wymaga od pani sprzątaczek nieco gimnastyki. Konieczna jest umiejętność jedzenia bokiem. Żeby pokazać mi, na czym to polega, pani Maria wykręca się nienaturalnie przy kawiarnianym stoliku, sięgając ręką za siebie i udając, że z niewidzialnego talerza nabiera łyżką zupę. Wyciąga telefon i pokazuje mi zdjęcia. Na jedzenie frontem faktycznie miejsca nie ma. Pomieszczenie jest podłużne, ciasne i wygląda jak przedpokój w mikroskopijnym mieszkaniu. Może nawet pasowałoby do niego słowo przytulny. Na ścianie wisi portret Jana Pawła II, a wokół niego dodatkowe ozdoby, gdyby nie to, że nie ma w nim okna. W magazynie, w którym składowany jest papier toaletowy i zgrzewki z wodą, okno jest. Może one potrzebowały światła bardziej niż ja, ironizuje pani Maria. Zamiast odpowiedzi, straszenie pozwem. Świętą zasadą przy sprzątaniu najważniejszych pomieszczeń było wyrobienie się przed godziną 8, bo wtedy do swoich gabinetów wkraczają marszałek, wicemarszałek, najważniejsi urzędnicy. Aby noga od stołu mogła codziennie witać ich błyskiem, pani Maria i jej koleżanki zaczynały pracę o 5 rano. Problemy zaczynały się, gdy jedna ze sprzątaczek zatrudnionych na etat w pełnym wymiarze godzin, według relacji pani Marii sprzątaczki pełnoetatowe są 4, Kancelaria Senatu twierdzi, że 7, wypadała z powodu choroby z grafiku.
Wtedy pozostałym pracownicom dochodziły do wysprzątania dodatkowe odcinki, za które, jak twierdzi pani Maria, nie dostawały pieniędzy. Kobieta relacjonuje, że w przypadku dni otwartych, nocy muzeów oraz konferencji odbywających się na terenie Senatu sprzątaczki również nie dostają za swoją pracę dodatkowego wynagrodzenia. Zapytałam firmę, która na podstawie wygranego w 2018 roku przetargu wykonuje dla Kancelarii Senatu usługę sprzątania pomieszczeń, czy faktycznie nie wypłacała paniom sprzątającym pieniędzy za dodatkowe odcinki. Spytałam także, ile dokładnie osób zajmuje się sprzątaniem tej instytucji i na podstawie jakich umów są zatrudnione. Zgodnie z warunkami przetargu firma ma obowiązek podpisać ze wszystkimi pracownikami umowę o pracę w wymiarze pełnego lub pół etatu. Firma Amlux spółka z o.o. nie odpowiedziała na żadne z moich pytań, postanowiła za to postraszyć Newsweeka pozwem. W odpowiedzi na pani zapytanie na temat warunków zatrudnienia personelu sprzątającego w Kancelarii Senatu, zarząd spółki Amlux informuje, że wymagania określone w przetargu zostały spełnione i wszelkie insynuacje co do tego, że zostały one naruszone, są nieprawdziwe. Opublikowanie przez panią artykułu, w którym zostaną przedstawione fałszywe zarzuty, spowoduje podjęcie przez zarząd Amlux Sp. z o.o. prawem przewidzianych kroków, celem ochrony słusznych interesów spółki. Warto dodać, że 4 lata temu redakcja portalu Na Temat opublikowała krążące w sieci skany dokumentu, w którym autor, prawdopodobnie pracownik firmy Amlux, napisał wprost o konieczności przerzucenia niepełnosprawnych pracowników do trudniejszych zadań, żeby zmusić ich do odejścia z pracy. Korespondencja jest autentyczna, potwierdził wówczas w rozmowie z Na Temat wiceprezes Amluxu Marcin Ziółkowski i przekonywał jednocześnie, że nie można winić zarządu za treść korespondencji. Maria Kacprzak-Rawa, ówczesna rzeczniczka prasowa Państwowej Inspekcji Pracy, poinformowała dziennikarza portalu Na Temat, że corocznie w firmie Amlux przeprowadza się od kilku do kilkunastu kontroli. Zgłaszane nieprawidłowości dotyczą przede wszystkim takich zagadnień jak niewypłacanie wynagrodzenia, czas pracy, niewypłacanie odprawy, zatrudnianie na podstawie umów cywilnoprawnych, urlopy i brak umowy w ogóle, wymieniała Kacprzak-Rawa.
Niech się pani zwolni. O liczebność pracowników i warunki ich zatrudnienia zapytałam też Kancelarię Senatu. Obecnie, na podstawie umów o pracę, pracuje 7 osób w pełnym wymiarze czasu pracy, a pozostałe w niepełnym. Ponadto do wykonywania usługi sprzątania mogą zostać również skierowane osoby zatrudnione na podstawie umów cywilnoprawnych. Z dokumentacji przedstawionej przez firmę wynika, że do wykonywania usługi sprzątania w Kancelarii Senatu zatrudnionych jest na podstawie umowy o pracę 10 osób, napisano w odpowiedzi. I dodano, przedstawiane są raporty z realizacji usługi, a przyjęcie usługi jest weryfikowane przez pracownika Kancelarii Senatu. Na bieżąco zgłaszane są zastępstwa poszczególnych osób. Pani Maria, kiedy odchodziłam, łącznie zatrudnionych było 8 osób, z czego połowa w pełnym wymiarze godzin. Zapytałam kancelarię, czy którakolwiek z pań sprzątających skarżyła się na warunki zatrudnienia w firmie zewnętrznej. W trakcie obowiązywania obecnej umowy Kancelaria Senatu nie otrzymała od żadnego pracownika firmy sprzątającej informacji o niewywiązywaniu się firmy z zapłaty za wykonaną pracę. Gdyby KS taką informację otrzymała, z pewnością zainterweniowałaby, odpisuje mi kancelaria. Pani Maria, raz poskarżyłam się jednemu z kierowników z firmy Amlux. Jak się pani coś nie podoba, to niech się pani zwolni, usłyszałam. Outsourcing jako bus przetrwania. Niezależnie od tego, jakie metody zatrudnienia stosuje firma zewnętrzna, ile osób zatrudnia i czy doszło do złamania prawa czy nie, ta sytuacja jest po prostu naganna etycznie, mówi politolog, prof. Ryszard Szarfenberg, który zajmuje się m.in. badaniem zjawiska ubóstwa. Nie może być tak, że jedna z najważniejszych instytucji państwowych, mało tego, instytucja wzorotwórcza, na której powinny wzorować się placówki publiczne w całym kraju, ucieka się do oszczędzania na najsłabszych, najbardziej narażonych na wyzysk pracownikach i wypycha ich do zewnętrznego pracodawcy.
Pod względem prawnym nie ma w tym nic złego. Ale trzeba z całą mocą podkreślić, że taka praktyka, w połączeniu z faktem, że te panie zarabiają najniższą krajową, jest po prostu głęboko niewłaściwa. Outsourcing, czyli przerzucenie pracowników takich jak sprzątaczki, salowe czy ochroniarze do firm zewnętrznych, nie jest domeną sektora prywatnego i znajduje on szerokie zastosowanie w sądach, uniwersytetach i szpitalach. Zjawisko to od lat monitoruje Katarzyna Duda, badaczka warunków zatrudniania pracowników sprzątających i ochroniarzy z firm prywatnych oraz autorka książki Kiedyś tu było życie. Teraz jest tylko bieda. Zasady, na podstawie których instytucje publiczne dokonują outsourcingu usług utrzymania czystości, uregulowane są w ustawie Prawo zamówień publicznych, PZP, mówi Duda. Outsourcing ochrony i sprzątania stał się możliwy już w latach 90. i upowszechniał się we wszystkich instytucjach państwowych, m.in. w szpitalach, na uczelniach wyższych, w urzędach, w wojsku, na kolei. W instytucjach publicznych decyzje o zastosowaniu outsourcingu uwarunkowane były głównie trudną sytuacją finansową instytucji. Wczesne lata 2000 były dla pracowników outsourcowanych prawdziwym obozem przetrwania. Normą było zatrudnianie ich na czarno albo na podstawie nieoskładkowanych umów cywilnoprawnych, w zamian za stawki rzędu 5 do 7 zł za godzinę. Z czasem outsourcing nieco się ucywilizował. Przesądziły o tym zmiany legislacyjne oraz wprowadzenie minimalnej stawki godzinowej. Duda, dzięki reformie ustawy PZP, o którą apelowało m.in. OPZZ, instytucje publiczne muszą wymagać od firm startujących w przetargach zatrudniania pracowników na podstawie umów o pracę, jeżeli zachodzą przesłanki stosunku pracy. W praktyce jednak instytucje publiczne nie zawsze prawidłowo stosują ten przepis, bo NP wymagają zatrudnienia na umowie o pracę tylko jednej osoby. Z kolei firmy nie zawsze stosują się do postawionych im wymagań i przykładowo zatrudniają pracownika na 1/16 etatu plus umowa zlecenie.
Istnieje wiele sposobów omijania przepisów, które w celu zaoszczędzenia pieniędzy stosują obie strony. Badaczka dodaje, najlepszym sposobem na wykluczenie patologii wynikających z outsourcingu jest rezygnacja z niego. To pozwoli zagwarantować pracownikom godne warunki zatrudnienia. W jednym ze swoich raportów Duda, posługując się przykładem szpitali, pokazuje, że outsourcing traci powoli atrakcyjność, a część placówek wraca do zatrudniania bezpośredniego. Spośród 32 szpitali publicznych zbadanych przez Dudę 10 zatrudnia do sprzątania własny personel. Aż 6 spośród tych 10 placówek korzystało wcześniej z firm zewnętrznych, jednak po ustanowieniu minimalnej stawki godzinowej w styczniu 2017 r. 13 zł brutto, wolało zrezygnować ze współpracy z firmami zewnętrznymi, których usługi znacznie podrożały. Do szlachetnych działań pobudza znak zapytania. Skoro niektóre szpitale mogły wyeliminować outsourcing i tym samym wyplenić wiążące się z nim patologie, czemu tego samego nie zrobi Kancelaria Senatu? W piątek ma o to zaapelować partia Razem, która według naszych informacji szykuje pismo wzywające Senat do całkowitej rezygnacji z usług firmy zewnętrznej. Senat jest tym, co pozostałe władze do szlachetnych działań pobudza, od nieuczciwych odwodzi, a namiętności studzi. Taki cytat z dzieła o poprawie Rzeczpospolitej Andrzeja Frycza Modrzewskiego wyświetla się na stronie Senatu. Zapytałam więc kancelarię o to, w jaki sposób skomentuje fakt, że wynagrodzenie kobiet wykonujących ciężką fizyczną pracę w tak reprezentacyjnym miejscu oscyluje w granicach najniższej krajowej. Firma wykonawca jest zobowiązana do realizacji usługi sprzątania zgodnie z powszechnie obowiązującymi przepisami w tym zakresie. Kancelaria Senatu nie jest pracodawcą osób skierowanych do wykonywania usługi sprzątania i nie ma wpływu na wysokość wynagrodzenia tych osób, napisano w odpowiedzi.